Dzień dobry, dzień dobry. Ja nazywam się Jakub Graca i z przyjemnością poprowadzę serię odcinków, jaką będzie Poranek z Monduniq. I w dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować, przypomnieć i omówić serię, jaką jest seria kosmetyków LASER-IQ. Otóż słuchajcie, kto nie zna naszej marki, a kto zna, to się dowie zaraz, że marka Monduniq bardzo często ma kosmetyki, które są dedykowane pod jakieś nasze urządzenie. I tak jak w przypadku serii LASER-IQ, nasz laser nazywa się IQ i seria kosmetyków nazywa się również LASER-IQ. Co znajdziemy w tej serii? Znajdziemy krem o pojemności 150 ml w airlessie. Słuchajcie, co nam daje bardzo higieniczną aplikację tego kremu i też to, że produkt wykańczamy tak w 100%, tak? Czyli z jednej strony jest higiena, cała mikrobiologia, że tak powiem, zachowana, z drugiej strony mamy też wydajność tego produktu, bo zużywamy go do samego końca, z czego jedna pompka jest już naprawdę w stanie otulić całą twarz. Mamy koktajl w pipetce 25 ml oraz totalny hit i must have uważam, czyli płat z biocelulozy z serii LASER-IQ właśnie. No i można by było zapytać, dlaczego akurat seria LASER-IQ? Otóż słuchajcie, jest to niezbędna seria, jeśli chodzi o zakończenie zabiegu, jakim jest jakikolwiek zabieg laserowy. Czy my robimy frakcjonowanie nieablacyjne, czy robimy na przykład terapię skincare, czyli terapię łagodzącą rumień, czy pracujemy może na peelingu węglowym, tak? W każdym z tych przypadków skóra jest wyjątkowo wrażliwa i tkliwa i musimy zadziałać w pewien sposób, żeby ją wyciszyć, żeby ją nawilżyć, ale nie spowodować tego, że my tą skórę zakleimy, że ta skóra będzie otoczona takimi substancjami, dzięki którym doprowadzimy do zaparzenia, ponieważ skóra nie będzie przysłowiowo oddychać.
Co się znajduje tutaj w tej serii takiego, co będzie miało naprawdę ogromny wpływ na to, w jakim kierunku idą te kosmetyki? Otóż seria LASER-IQ jest serią mondoceutyków, czyli jest kierowana już na jakiś problem. I tym problemem w tym przypadku są teleangiektazje, jest rumień, czyli ogólnie cera naczyniowa skłonna do podrażnień i do zaczerwienień, i to szybkich zaczerwienień. Także jakie składniki znajdziemy w tej serii? Znajdziemy na pewno ekstrakt ze słodkich daktyli. Znajdziemy również ekstrakt z 6 ziół, do których należą m.in. oczar wigilijski, skrzyp polny, arnika górska, kasztanowiec, więc wszystkie te substancje, które od lat kojarzymy już z uszczelnianiem naczyń krwionośnych i też przede wszystkim z nawilżeniem. Co jeszcze? Znajdziemy depantenol, znajdziemy hydrafil, który też nam będzie regulował transepidermalną ucieczkę wody z naskórka. Ten krem ma niesamowicie lekką konsystencję, słuchajcie. On nie powoduje, tak jak już wspomniałem, nie spowoduje nam tego, że ta skóra się przegrzeje, że ta skóra się zaparzy. Idealnie sprawdzi się pod makijaż, idealnie sprawdzi się na koniec każdego zabiegu, który jest określany jako zabieg inwazyjny, czyli nie tylko zabiegi laserowe. To może być również RF mikroigłowy, to może być w ogóle mezoterapia mikro czy igłowa po prostu. To tak samo jak każdy zabieg laserowy, słuchajcie. Dlatego krem jest, uważam, moim zdaniem must have. Często przychodzą nasze klientki do nas i pytają tak, no to Kuba, to co teraz pani powinna nałożyć po tym laserze? I niestety z przykrością muszę stwierdzić, że cały czas mówię LASER-IQ, pamiętajcie, że to jest krem naprawdę na wszystko i w dalszym ciągu nie pojawia się to wśród pielęgnacji domowej naszych klientek. Klientki później idą, kupują jakieś rzeczy w aptece, najczęściej o formulacji maści. Słuchajcie, zaklejają całą powierzchnię tej skóry, skóry, która jest podrażniona, która jest tkliwa i mimo tego, że mają komfort z użycia tego danego kosmetyku czy produktu leczniczego, jaki chcieli, czyli mają ten efekt tego ukojenia, nawilżenia czy wyciszenia tej skóry, to niestety, ale my nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co oni nałożą na skórę, w jaki sposób zareaguje to po zabiegu na przykład z zakresu laseroterapii, więc uważam, że krem LASER-IQ musi, ja go jeszcze raz pokażę, słuchajcie, on musi znaleźć się u waszych klientów w formie detalu, tak?
Dlaczego? Dlatego, że jest to niezbędne do wypełnienia całej procedury zabiegowej, do wypełnienia procedury laserowej. Nie wyobrażam sobie, że któraś z Waszych klientek przychodzi na przykład na zabieg fotoodmładzania i wychodzi bez tego kremu, bo w takim razie ta terapia nie zagwarantuje nam takich świetnych efektów, jakie by mogła, czyli marnujemy potencjał zabiegowy, wobec czego krem LASER-IQ jest totalnym must have, jeśli chodzi o zarówno wersję profesjonalną dla Was, jak i wersję detaliczną dla klientów. Przejdziemy do kolejnego kosmetyku, czyli do koktajlu. Słuchajcie, koktajl tak naprawdę możecie włączyć w każdą procedurę zabiegową, czyli możemy dać sobie koktajl po na przykład zabiegach laseroterapii, nakładamy koktajl i potem nakładamy krem z serii LASER-IQ i jest wszystko ok. Ten koktajl świetnie się sprawdzi, jeśli chodzi o infuzję tlenową. Ze względu na swoją konsystencję i skład, który już wcześniej wymieniłem, będzie rewelacyjny znowuż wśród cer z teleangiektazjami, cer, które będą miały początek trądziku różowatego, także on rewelacyjnie sprawdzi się właśnie w tych przypadkach. Dodatkowo możemy go na przykład zastosować też solo po prostu jako część zabiegu manualnego, tak? Czyli przed jakimkolwiek innym kremem możemy nałożyć właśnie ten koktajl. Także jest on totalnie multifunkcjonalny i też jest bardzo, bardzo lekki, także nie spowoduje nam znowu żadnego, nie spowoduje nam tej komedogenności na skórze ze względu na bardzo leciutką, szybko wchłaniającą się konsystencję. Możemy jeszcze zastosować płat z biocelulozy. I to jest rzecz, ten płat z biocelulozy to jest rzecz, która stanowi taki temat tabu, słuchajcie. Bo za każdym razem też mówię, że płat z biocelulozy musi się obowiązkowo potem, potem i po tym zabiegu, na każdym szkoleniu, a potem okazuje się, że z tych płatów nie korzystacie. Otóż słuchajcie, te płaty to jest esencja. To jest esencja składników aktywnych w biocelulozie, w prawdziwej biocelulozie. To nie jest żaden płat kolagenowy, to nie jest żaden materiał, to jest prawdziwa biodegradowalna bioceluloza. I słuchajcie, ona tworzy drugą powierzchnię na skórze. Nie, znowuż nie powoduje zaparzenia tej skóry. Zostawia ogromny komfort już zaraz po użyciu z takiej buzi na przykład czerwonej po frakcjonowaniu laserem.
Po nałożeniu tego produktu skóra jest ukojona, skóra jest nawilżona i pozostawiona z ogromnym komfortem, także nie musimy się tutaj martwić już praktycznie niczym. Nakładamy tą maskę na około 15 do 20 minut i wtedy naprawdę skóra będzie bardzo, bardzo wdzięczna, jeśli chodzi o zastosowanie tej maski, ponieważ jest naprawdę rewelacyjna. Plus też świetnie w ogóle ściąga tą czerwień, świetnie łagodzi ten rumień, także czy pozabiegowy, czy tam okołozabiegowy, jak również ten rumień, który po prostu jest, czy to jest rumień utrwalony, czy to jeszcze nie jest rumień utrwalony, świetnie sobie z tym ta maska poradzi. Jeśli chodzi, słuchajcie, o krem z serii LASER-IQ, często w wywiadzie wasze klientki zaznaczają szybką skłonność do podrażnień skórnych. Słuchajcie, jeśli one będą miały rzeczywiście ciemny włos i przyjdą do Was na epilację laserową, to może się okazać tak, że wystąpi u nich ta przysłowiowa kaszka, czyli będą miały taki efekt podrażnienia tej skóry. Dlatego świetnie, jeśli te klientki wyszłyby rzeczywiście z kremem z serii LASER-IQ i one go nie muszą stosować cały czas, no broń Boże 150 ml wykorzystać na całe nogi, słuchajcie. Użyć maksymalnie z 3 razy, a przecież jak wiemy, serie laserowe powtarza się od 6 do 8 tygodni, tak? I musimy wykonać liczba tych zabiegów około 6, czasem 8, czasem 10, więc stosujemy go przez 3 pierwsze dni, póki nie doprowadzimy tej skóry do stanu takiego, w którym rzeczywiście nie będą się pojawiały te wypryski z treścią ropną najczęściej, nie będzie ta skóra zaczerwieniona i nie będzie bardzo tkliwa. I potem odstawiamy ten krem. My oczywiście możemy korzystać z niego w trakcie, ale możemy go równie dobrze odstawić i po następnej serii znowu z niego korzystać. A nuż wasze klientki przekonają się do tego kremu tak, że później będą przychodziły tylko po niego. Także jest tutaj ogromna szansa i ogromny potencjał na to. Jeśli chodzi o całą tą serię, jeszcze raz takie krótkie podsumowanie. Cera naczyniowa, cera z trądzikiem różowatym, cera po prostu nadreaktywna. A po zastosowaniu serii LASER-IQ mamy nawilżenie, mamy ukojenie i wzmacnianie naczyń krwionośnych, czyli to wszystko, co powinien zawierać krem idealny do tego typu cery. I tym oto króciutkim spotkaniem ja na dzisiaj serdecznie Wam dziękuję i usłyszymy się już wkrótce w nowym odcinku z nową serią. Jeszcze raz przypomnę, dziś w odcinku była seria LASER-IQ Must have, jeśli chodzi o zabiegi laserowe, jak również wszystkie zabiegi inwazyjne. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.